Siemanko wszystkim, tu karlos jeden, tu kolejny oczywiście odcinek z Kokscrafta. Dzisiaj będziemy oczywiście robić kontynuację, czyli challenge, czyli waszą ulubioną serię. I co? Oczywiście na początku chciałem oczywiście przeprosić, że nie było odcinków oczywiście z challenge, bo miałem nagrywać raz w tygodniu albo dwa razy w tygodniu, w zależności oczywiście od czasu, a ostatni odcinek był trzy cztery razy, trzy cztery tygodnie temu. Więc w ramach rekompensaty będzie oczywiście live, bardzo długi, sześć godzin, który oczywiście zagłosowaliście na Discordzie, bo jeżeli wiadomo lub nie, no nie zrobię tych challenge, challenge'u pączków. Jeżeli ktoś chce się dowiedzieć dlaczego, to napisałem na Discordzie powód ważny, no któryś z tych pączków był nieświeży, tyle w skrócie. No i musiałem leżeć w łóżku przez kilka dni, więc mam taką, jakby powiedzieć, nauczkę na przyszłość. I co? Eee, jaki to będzie challenge, to się oczywiście poja- pojawi w odcinku, więc lecimy na rękę. Pamiętajcie oczywiście o głosowaniu, bo najlepszy łapkowany komentarz, czyli przykładowo Gabrielek napisze challenge idź pod F, F, zagraj na F P, F pięć perspektywy, czyli przykładowo takie coś, to będę grał przez cały mecz i będę próbował zwyciężyć, więc pamiętajcie, najbardziej łapkowany komentarz wygrywa challenge, więc piszcie w komentarzu, zostawcie oczywiście suba i łapeczkę w górę. Wbijmy oczywiście cztery tysiące sto subów, będę oczywiście dla was wdzięczny i co? Śmigamy dalej. Dobra, jesteśmy oczywiście na arence naszej pierwszej, więc pierwszym challenge'em, czyli ogólnie naszym challenge'em będzie oczywiście od Kibelka dwadzieścia jeden Fireball Challenge, czyli oczywiście mam używać tylko Fireballa, oczywiście Kibelka pozdrawiamy również, dziękuję oczywiście za challenge i gratuluję za wygranie oczywiście challenge, który miał pod tym komentarzem pięć łapek. A oczywiście tam było blisko z Wiktorem, bo Wiktor miał cztery lajki w górę, więc gdyby tam Wiktor jeszcze miał jedną łapeczkę w górę, to byłoby challenge F pięć, czyli w sumie co powiedziałem przed chwilą, nawet nie wiem, dopiero teraz sprawdziłem komentarze, więc gratuluję Kibelkowi i oczywiście pozdrawiamy go, więc gramy oczywiście Fireballem tylko, będę spróbował grał jak najmniej wełny, może postaram się w ogóle nie grać wełny, żeby oczywiście mniej więcej nie oszukiwać, bo wiadomo, żeby było jeszcze bardziej utrudnić mój challenge, więc zobaczmy, czy damy radę. Oczywiście tu czerwony się buduje swoim Speed Bridge'em, który oczywiście mu nie wyszedł. I oczywiście pierwsze łóżko zostało zniszczone, bo oczywiście zrobił nasz y, crash disconnecta, więc idę zbierać oczywiście surowiec na fireball. I zium. Dobra, mamy cztery fireballe. Mam nadzieję, że tutaj wyjdzie i wyszło. Dobra, git. Kupiłem oczywiście jednego kapa na wszelki wypadek, żeby mieć jakieś regenerację H P. I czy tu się uda? Tak, i się udało. Oczywiście od razu zjemy gapa. Specjalnie sobie oczywiście kupiłem cztery, żeby właśnie czego, jak nikt nie zbuduje mina, to żebym do kogoś się teleportował magicznym sposobem, czyli fireballem. Więc tak, różowy ma oczywiście beda, zielony ma beda i złoty ma beda, więc okej, jest git. O, różowy akurat idzie na diamenty, więc oczywiście można pójść do różowego. Tylko wiecie co? Zrobimy może tak, żeby nie mieli widział, że o, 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 git. To wiecie co? O, tutaj pójdę, bo nie wiem, czy można tutaj dosięgnąć. Dobra, cyk. Czy ty mu musisz obudować łóżko? Proszę. Nie rób yy, dla mnie utrudnienia, bądź dobrym przyjacielem. Dobra, oczywiście fireball, zrobiłeś. Kurde, no pół serduszka zabrakło, pół serduszka, no. To jest właśnie moja wada. Nie umiem to walczyć w P V P, więc... Miałem miotę, że miałem zbroję, no ale niestety przegrałem. No cóż, może w następnym bitwie wygram. Dobra, mam oczywiście już nazbierane fireballe kolejne. Tu standardowo diamenty wyrzucamy, jeżeli będę chciał potem poulepszać. Oj, myślałem, że tutaj fireball nie wyszedł, ale wyszedł na moje szczęście. I dobra, już szybko oczywiście idziemy do mojego kumpla różowego. Oczywiście znów fire, fire jumpa robimy. O, jak mi, jak mi oczywiście szkoda różowego, nie będzie miał peda. Nara. Biały nie ma łóżka, nie ma łóżka, więc oczywiście szybko można... Aha, nie ma. Kurde, nie mam surowców zbytnio. Dobra, to szybko sobie oczywiście odbieramy fireballa. Dawaj, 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 póki oczywiście nie robi swojej magicznej teleportacji. Dobra, cyk. Tylko proszę, nie rób fireball jumpa, no proszę cię, bądź przyjacielem. Tak, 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 też, też cię lubię. O Jezu, wpadłem w dziurę. Kurde, no i tracę czas, fajnie. Nice, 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 Carlos, dobrze, traci się sobie czas. Oczywiście szybko idziemy do mojego przyjaciela. Nie wiem, czy będziesz robił fire jumpa, byłoby miło, gdybyś nie robił. Nie. O, dobrze. Nie. Szczerze, gdyby nie, ten, nie ta panika gaming, którą oczywiście aktualnie zrobił ten koleś, no to by zwyciężył, no bo odbił mnie mocno fireballem. Pamiętajcie, yy, widzowie, jeżeli będziecie mieli taką sytuację, że wy nie, od, nie dostaniecie odrzutu, ale przeciwnik dostanie, to wykorzyście swoją sytuację, no bo będzie miał przeciwnik wtedy mniej H P. Ja przykładowo miałem chyba tam o dwa serduszka mniej i mógł to wykorzystać, ale nie zrobił tego, więc pamiętajcie widzowie, wykorzystujcie to, no bo to będzie wasza przewaga w pojedynku. Dobra, więc od razu idziemy do naszego kolejnego przeciwnika, czyli zielonego. Tutaj musiałem niestety zużyć, zużyć fireballa, bo chyba bym nie doskoczył, a nie chcę ryzykować po prostu kolejnych minuty straty. O, dzięki przy okazji zielony, że... Aha, nie wiem co tu odwaliłeś, drogi przyjacielu, ale dzięki oczywiście za Aha, widzę. Powiedzmy, że nie było te, tego w planach, jak coś. Powiedzmy, że nie było tego w planach. Nie wiedziałem, że to było moje bed. Na serio, nie wiedziałem, że to był mój bed. Ja myślałem, że to był tego. Użyję tego T N T, bo myślałem, że kupiłem Fireballa, a okazało się, że kupiłem, no. O kurde, zapomniałem, że T N T ma większy odrzut. Dobra, idźmy do... A to ty zostałeś złoty, dobra, no to chodź złoty. Bo ty zostałeś sam. To kupię, jeszcze zjemy jeszcze szybko na jednego gapa. I ciebie oczywiście pokonamy. Dobra, no i G G to jest moja druga arena, no bo pierwsza niestety się nagrała, ale takie były lagi na tym yy, wideo, że musiałem nagrać ponownie, więc moja druga wygrana zwyciężona i przechodzimy oczywiście do kolejnej areny. Dobra, jesteśmy oczywiście na kolejnej arence i zobaczymy, jak tutaj pójdzie, więc let's go! Dobra, mamy już oczywiście kupione fireballe. Ale zanim oczywiście pójdziemy do tego typka, to oczywiście mała reklama. Serdecznie oczywiście zapraszam na mojego Discorda, linki w opisie, bo po tym odcinku będzie oczywiście konkurs. To tyle. Dobra, i oczywiście przechodzimy do gameplaya. Zobaczymy, czy już się zbudował. Nie, no jeszcze się nie zbudowałeś, czerwony, proszę, mi osłabiaj mnie. Przez to, że się nie zbudowałeś, ta kara to jest, nie masz bela. Tak, też cię oczywiście bardzo lubię, szanuję ciebie oczywiście, ale za to, że nie zbudowałeś y, mostu, bo muszę przez ciebie złożyć jeszcze więcej y, fireballi, to możecie tam pokonać. Widzę, że białe też używają moją oczywiście taktykę, czyli Fireball Challenge. I chyba coś tam, nie no, udało mi się zjać, więc szanuję, szanuję, tak. Szanuję, że mi się udało. Ale zielony nie, zielony idzie, biały zginął. To nie zaskoczy Fireball, różowy ma łóżko. O, wiemy co zrobić, tylko wiecie co, nie wiem, czy ta, nie da się. Ale mam pomysł. To nie jest głupi pomysł, to nie jest głupi pomysł, ale może to być głupi pomysł. W tym samym czasie. Zobaczymy. Mam tutaj plan. Tylko nie wiem, czy da się tak zrobić. Zobaczymy. Że... Nie, jednak to jest głupi plan. No, to jest głupi plan. Nie, bo chciałem tu wejść na górę i tam użyć Fireball Boosta, bo jest tutaj jakiś magiczny, nie wiem. No bo tak szczerze mówiąc musiałbym raz, dwa, trzy, trzy fireballe musiałbym mieć, no. No bo nie wejdę tu na górę. Chociaż jakbym tu weszł. No, no nie mogę używać wełny. Bo tu się chcę stać. Dobra, zobaczymy. Pomyślę tutaj. Dobra, ja tak nie muszę wykonywać trzech fireballi, akurat jak już... Um, akurat jak e, kupowałem trzeciego fireballa, to ten ziomek już zrobi mościk, więc oczywiście szybko idziemy do różowego i zobaczymy, czy go pokonam. Fajnie, żebyśmy się nie spotkali.
Czekajcie, muszę mieć pod F pięć perspektyw. Czy on idzie do swoje łóżko? Tak, idzie na swoje łóżko. Co mnie dobrze zrobi, bo jak na przykład zginę, to by... Tak, dobrze chłop robi, więc zrobimy to inaczej. Troszeczkę pójdę kupić sobie oczywiście gapa. Żeby mieć oczywiście małą przewagę w formie serduszek, bo on ma, on ten miał chyba, jeżeli dobrze zauważyłem, miał zbroję e, diaksową. Tak. Ale czy to wykorzystam? On może nie mieć fireball boosta. Nie, jednak zabił, ale nie ma za to beda. Ym, tylko czy jest sens iść do niego? No nie ma sensu, bo mnie od razu pokona, więc na razie mm, będę musiał znów przemyśleć, co by zrobić teraz. No tutaj niestety już straciłem łóżko od, zielony, od zielonego gracza, więc teraz będziemy grać trochę bardzo defensywnie, defensywnie, wiadomo. Wiadomo, co będzie moją defensywną rolą, czyli podgranie troszeczkę łuk. Ale zobaczymy. Na razie pójdę, na razie pójdę pójść po, e, pójdę po diamenty i pójdę po szmaragdy.